No, zobacz, co to są za prezenty! Hmm, to są prezenty! No, poczytaj, kto tam. Dla kogo to są prezenty? Dla kogo ten prezent jest? No, dla Maksia. Dla Maksia to rozpakuj go, no. Co tam jest? Nie wiem. Na no, dla Maksia wiem. Dla Maksia prezent, tak? To się pomożesz w tym filmie. Widzimy to. co to jest co to jest? Maksiu? Pokaż mamusi. Pokaż mamusi. To mój A para! Pokaż. Apara. To mój pajar. Apara. To jest fajne. Maksiu, to mój aparat. Aparat twój, a to zrobisz nam maxia, zdjęcie? Piszę, max?